Śniła mi się dzisiaj szkoła, uśmiechnięta aż po dach, kolorowa i wesoła, jak to bywa w pięknych snach. Setki nowych wiadomości pchały się do szkolnych klas. Chciały w ławkach się rozgościć, zostać tam na dłuższy czas. Teraz rozumiem, co i jak. Radośnie wołam, szkoła na tak. Nowych przyjaźni czuję smak. Szkoła na tak. Szkoła na tak. Lena wczoraj mi wysłała zdjęcie bloku na tle chmur. Pośród nich dorysowała wędrujących ptaków sznur. Nim odlecą wszystkie ptaki i pogubi liście klon, każdy z nas, kto jest pierwszakiem, sam napisze: to mój dom. Teraz rozumiem, co i jak. Radośnie wołam, szkoła na tak. Nowych przyjaźni czuję smak. Szkoła na tak. Szkoła na tak.